Dresscode, czyli grupa dziewięciu influencerów, która w ostatnim czasie zyskuje ogromną popularność. Dodatkowo poza tworzeniem kontentu do internetu zajmują się organizacją imprez, na które przychodzi rzesza ludzi, a sam Bagi niedawno zaczął nowy projekt, Chatę Bagiego.
Widzowie, oficjalnie otwieramy chatę Bagiego.
I ten projekt, pomimo tego, że chwilę temu się dopiero zaczął, już odnosi ogromne sukcesy. Ciężko mi inaczej nazwać milionowe wyświetlenia. Jednak co doprowadziło do tego, że Dresscode odnosi tak ogromne sukcesy? Dzisiaj się temu przyjrzymy. Zapraszam do oglądania. Na początku powinniśmy się przyjrzeć, kim tak dokładnie są członkowie Dresscode i co robili, zanim dołączyli do całej tej ekipy. Zacznijmy od Mew, czyli od Macieja Sykulskiego, który swoją działalność internetową zaczynał na profilu Maciej i Ubrania. A sama nazwa Mew to jest skrócona forma zapisu jego nazwy. Na swoim kanale Maciek opowiadał o modzie, o swoich nowych butach, o tym, jak dobierać kolory outfitów. Ogólnie zajmował się szeroko pojętą modą. Niestety wszystkie jego stare filmy są obecnie ukryte i nie da się ich zobaczyć. Jednak prywatnie mogę wam powiedzieć, że serio były spoko, bo sam je oglądałem. Kolejnym członkiem Dresscode na liście jest Gabriela Bednarz, znana też czasami jako Gaba. Jej historia przed dołączeniem do Dresscode jest bardzo krótka, ponieważ była tiktokerką, a jej pierwsze filmy na TikToku są z dwa tysiące dwudziestego roku.
What a fucking pussy.
Podobnie sytuacja wygląda w przypadku Karoliny Mrozickiej, która od dwa tysiące osiemnastego roku publikowała filmy na TikToka. I co ciekawe, tworzyła ona content artystyczny, rysowała ona wizerunki sławnych, popularnych osób, influencerów i serio miała dobre zasięgi. A obecnie Karolina jest dodatkowo w związku z Erykiem Moczko, który jest kolejnym członkiem Dresscode'u. W stosunku do Eryka mam bardzo mieszane odczucia i nie oszukujmy się, jego kariera muzyczna nabrała dużego rozpędu tylko i wyłącznie dzięki jemu dołączeniu do Dresscode'u oraz związanej z tym promocji jego muzyki. Jednak ja osobiście uważam, że jest on gwiazdą dwóch, może trzech piosenek,
Wylałem już tyle krwi, co Malik Dom Perignon. Napalone funky. Mamy pieniądze jak N B P.
a reszty jego piosenek nikt nie zna. Ale zamiast się nad tym rozwodzić, przejdźmy do Ines Lee, czyli kolejnej tiktokerki. Serio, ja nie żartuję, Dresscode to jest zbieranina jakichś tiktokerów, którzy w większości nie robili żadnego kreatywnego kontentu. No sami zobaczcie.
Okay, okay. Hey, I'm gonna.
W przypadku kolejnej dziewczyny z Dresscode, już szóstej, jest ten sam problem. Przed dołączeniem do Dresscode'u była zwykłą tiktokerką i to bez żadnych większych osiągnięć. Osobą siódmą jest Antek Matyja, znany jako Antek Pik Pik i zgadnijcie, co robił przed dołączeniem do tej ekipy. No oczywiście, że był tiktokerem. Ósmą osobą w naszym zestawieniu jest Miłosz Kulesza, znany jako Miło, czy tam Milo.
Zapraszam na osiemnasty unboxing paczek P R na tym kanale.
I też przed dołączeniem do Dresscode'u był tiktokerem. A na sam koniec zostawiłem najpopularniejszego członka Dresscode'u, zasadniczo to takiego jego założyciela, czyli Mikołaja Bagińskiego, znanego jako Bagi.
I jest on jednym z nielicznych członków, który wyróżnia się na tle tej ekipy. Zasadniczo to w sumie ją stworzył. Dodatkowo zadeklarował, że ma plan zostać top jeden influencerem w Polsce.
Chcę być najpopularniejszym influencerem w Polsce.
A przed stworzeniem Dress Code'u założył aplikację Dropsy i to bodajże w wieku szesnastu siedemnastu lat, więc ziomek serio jest ambitny. Jak słyszycie, Dress Code dał popularność średniej jakości TikTokerom. I to w większości bez żadnych większych osiągnięć. To się nie mogło skończyć dobrze.
Wolałabym to, nie wiem, wydać na ciuchy.
piętnaście tysięcy?
Mało!
Na przykład jak ja jeździłam do Hiszpanii często.
Bardzo denerwuje mnie w tych wszystkich gastro, że napiwki są dzielone na wszystkich. Dlaczego, skoro jestem ładną dziewczyną?
Siłownia, która mi się podoba, na która wygląda na czystą, ma saunę i ma tam ręczniki, kosztuje osiemset złotych miesięcznie.
Patrząc na ich podcasty, mam wrażenie, że są oni takimi typowymi bananowymi dzieciakami, które są totalnie odrealnione od rzeczywistości. Dodatkowo, tak jak wspomniałem, ekipa Dress Code zajmuje się tworzeniem eventów i muzyki, ale o samej muzyce znalazłem na serio spoko materiał od Rap River, który polecam wam obejrzeć po moim filmie oczywiście. Jednak pokrótce przedstawię wam moje zdanie, czyli to, że Dress Code po prostu produkuje tak zwane industry planty.
Produkty muzyczne czy też industry planty to sztucznie tworzeni artyści przez wytwórnie czy też sztaby ludzi w prostym celu jak największego zarobkowania ich twórczości.
I serio ciężko mi inaczej określić działalność muzyczną Mew i Antka Pikpik, tak samo jak Eryk Moczko, który po chamsku został wypromowany przez TikToka, ale powiedzmy, że on ma jeszcze jakąś duszę artysty. Jeśli chodzi o sam content Dress Code, to oni tworzą głównie treści kierowane do młodzieży, na przykład w formacie randek. I są to filmy oczywiście bardzo mocno reżyserowane, takie na siłę. Na co dowodem może być taka mini drama z Kotolgą. Chodzi o to, że w filmie na kanale Dress Code Kotolga miała mieć randki i była tam strasznie niemiła dla tych ludzi.
A co ty tutaj robisz?
Po czym ona sama wyjaśniła na swoim TikToku, że to było reżyserowane pod content, pod wyświetlenia, a ona prywatnie jest, no nie jest aż taka zła, jest bardziej miła.
Ostatnio wyszedł odcinek Randki z Kotolgą. Jak to oglądam, to widzę, że to nie jestem ja. Wiadomo, że to było reżyserowane, ale i tak wyszło na mega wredną i mega taką niemiłą i cringe'ową osobę, a taka nie jestem naprawdę i po prostu przestałam widzieć siebie taką prawdziwą w tym wszystkim.
Więc odpowiedzmy sobie na tytułowe pytanie, jak Dress Code przejął internet? Po pierwsze, stworzyli ekipę, której trochę brakowało w polskim internecie, ponieważ mamy Teens i Gen Z, które są kierowane do trochę młodszych, a reszta ekip nie przetrwała próby czasu i już ich nie ma. Dodatkowo tworzą wysokiej jakości content i organizują imprezy, gdzie ta młodzież może przyjść, potańczyć, poimprezować.
Brzmisz jak stary dziad.
Jednak ja widzę pewien problem w tej całej ekipie, ponieważ gdyby nie Bagi i Mew, to cała ta ekipa by się rozpadła, ponieważ reszta członków tej ekipy popełnia jakieś błędy wizerunkowe, gada po prostu głupoty i zachowują się jak bananowe dzieci, które w końcu dostały pieniądze, czyli kieszonkowe od Bagiego. Obecnie zaczyna się projekt chaty Bagiego, zobaczymy, co z tego wyjdzie i zobaczymy, co będzie po nim. Może rozpad ekipy jak u Friza. No w każdym bądź razie obserwuj górniczego kolego.